Dzień dobry widzowie, fani tego typu Benz, witam was na kolejnym materiale z Pokémon Blazing Emerald Nuzlocke. Co, co do naszego składu się nie zmienił, więc mogę wam pokazać. Jest Maria, Hoeoniański Venonat, jest Kiri, jest Syriusz, Mightyena, jest nasza Eevee Q B, jest Julek, który został... O, Boost, Boost H M Movies. Ciekawe. Czyli H M można Linunowi dawać i są zboostowane. Najsik. P Z Hitmontop i Monika Dunsparce Normal Electric. No, Pokémony są około na dwudziestym trzecim levelu, dlatego <clears throat> możemy iść dalej. Tutaj możemy sobie pogadać. W ogóle możemy sobie o, wrócić. Czy mogę? Mogę z tobą pogadać? O, dostajemy Old Roada. Spoko. To w takim wypadku, skoro mamy Old Roada, to tak, tu mamy Route sto siedem, to zróbmy tak, że yy, spróbujemy złapać sobie Pokemonka. Yy, register, pod którym ja mam register. Backspace, dobra. Nic. Nic. Mamy Pokemona na haczyku i będzie to Wigilia. Yy, no to w takim wypadku, no to wiadomo. Yy, Pokeball. On i tak nam nic nie zrobi. Możesz się złapać, proszę. Bo ja wiem, że ty masz tylko splaszę. Złap się. Wigilia. Dobra. No to jak mówię, będziesz Wigilia, bo Magikarpie nazywamy Wigilia.
Chociaż już jest po Wigilii. A. Teraz tak, tu co możemy złapać jeszcze? Wingull, Tentacool albo coś jeszcze. Więc możemy Magikarp, to mamy. Magikarp. Carvanha! Uuu, Carvanha, unana. Spróbujmy złapać. A zobaczmy, to jest ten Polka, bo on, no to nie mamy. Great Ball. Carvanha. Carvanha. Potem będziesz potężnym rekinem. To jakby cię tu nazwać? Żeńska. Będziesz Gamora. Niech będzie Gamora. W ogóle yy, Road sto sześć. Tu też możemy złapać Pokemona. Wigilię już nie musimy. Znowu Wigilia. Znowu Wigilia. Jest i on. Yy, Hoeoniański Tentacool. Złapmy. Bo czemu nie? Nie mam czym cię obić, kolego. Dobra, mamy to. Tentacruel. Ben... Tak. I znowu żeński. Mm. Będzie Tentacool albo Tentacruel Aga. A dlaczego nie? I teraz tak, widzowie. Podleczmy nasze Pokemonki, bo czemu nie? Yy, tak, ty tu, ty tu i ty tu. Hmm.
Co my mamy? Hmm. Dużo normalnych Pokemonów. Dlatego yy, przepraszam, Moniko, ale na twoje miejsce na razie wejdzie Aga. I tak nasz skład będzie się e, reprezentował. Teraz pojawi wam się na layoutie już kompletny, bo stwierdziłem, że na początku tego nie będzie na layoutie, bo więcej montażu, te sprawy wiecie, czasu nie ma. Mamy tak, e, Bug Dark, Venonat, Mightyena, to wam pokażę na szybko, z Aquajetem. Atak fizyczny, fajnie zboostowany na rzecz, czyli abilitkę idealną wręcz trafiliśmy, yy, tą naturkę Adamant. Pochłania elektryczne chyba ruchy, czy tak? Jakoś tak się ma. Tu coś jest. No dobra, to jak tu coś jest, to jest nowe miejsce. Weedle. Na dwunastym poziomie Weedle? Oczywiście, że musiała wejść trucizna, bo jak żeby inaczej.
Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z Dying Lighta, gdzie
Hmm. Czy łaskawie? Dziękuję, panie Weedlu. Będziesz pan potężnym Beedrillem, jak będę chciał cię ewoluować, dlatego też nazwiemy cię... Hmm, nazwiemy cię... Hmm. Hmm. Jak nazwać Weedla? Zobaczymy, czy się zmieści. Będziesz alergia. A czemu nie? Żeby każdy Pokémon, który cię zobaczy, miał na ciebie alergię i ginął. Mógł być Azurill. Yy, chodźmy do centrum Pokémon, gdyż Maria jest troszeczkę chora przez alergię.
No i chodźmy tak tutaj. W ogóle wiem, że jak ewoluować Eevee w Oreona. Siema. A ty co tak chodzisz? Berry Juice, nice, dzięki. Tu jest słabo na górze. Siema. Czy ty leczysz poki? Poke Spa? A, że za tysiąc. A to drugie co? Ripple. A to Ripple można sobie kupić, bo mamy trochę kasy. Berry Juice'ów. Spoko. Ale na razie. Tutaj w ogóle walczy Ponyta z Zigzagonem. Tu jest Azul. Rare Candy, nice, przyda się. Mhm. Tu mamy w ogóle Team Magma. I powiem wam widzowie, że ja najpierw pójdę do, po tego bola. Pearl. Nice. Czy tu jest jakieś nowe miejsce? Wątpię. Siema. No tak, mogę ci pomóc, no problema. Yy, najsilniejsze moje Pokemony, no to niech pójdzie Julek, Maria i Kyubi. Mm, no to może Kat w Zubata. Slash. Czy ja chcę slasha? siedemdziesiąt. Dobra, zamiast Sand Attacka będzie kolejny atak ze stabem, chociaż Sand Attack. Crush Claw. Teddiursa. Hoeoniański. No to niech będzie ten slash. Też ładnie. O, jakie taktyki zmiany Pokemonów. Ale fajnie, że wzięli to pod uwagę, że ja nie mam sześciu, tylko trzy Pokemony w takiej podwójnej walce. Dobra. Biały flet.
Mógł być Krabby. Słaby. No ale dobra, tu już chyba wszystko zrobiliśmy, co mieliśmy. Czy ja mogę... Tak, mogę wejść tutaj, ale zanim tutaj, widzowie, to ja się, y, zrobię wam małe cięcie i wytrenuję y, Tentakula na też dwudziesty trzeci poziom. Dobra, widzowie, y, jesteśmy już po treningu, nasze Pokemony są na odpowiednich levelach. Y, nie będzie Weedla, którego złapałem wcześniej, bo zbagował mi grę i y, tworzył y, bad egg, który y, mi crashował grę. Dlatego też idziemy tutaj i myślę, że taki feint attack. O, podwójna walka. Hmm. Może feint attack tu, a ty bite'a też tu. Pozbądźmy się gorszego Pokemona. E, tutaj slash miał być zamiast tego. Hmm. Może Confuse Ray, a ty może Take Downem. Dziękuję. Pokonani, dlatego możemy wyjść na chwilkę i podleczyć się. No i dobra, widzowie, mamy go. Confuse Ray, sześć H P. Mm, może Aga? Yy, Wrap? Jezu. Ominous Wind nie działa. Hmm. Covet, dzięki. Sneasel. Hmm. Headbutt. Bio.
Stalowy nie podziała, ale Headbutt powinien podziałać i Julek robi robotę, widzowie. Dostajemy Shadow Badge, nice. T M zero osiem Pursuit, dzięki czemu mamy kolejną już odznakę. Pojedziemy jeszcze tak, do Petalburga. Yy. Odpalmy sobie, a nie, nie mam, bo nie kupiłem w końcu. Mhm. Mamy drugą odznakę, ale ja chcę jedną rzecz zrobić. <clears throat> Czyli mianowicie pójść nie tu, tu. Yy, bo dostarczyliśmy paczkę. Zobaczymy, co nam da, bo zazwyczaj dawał Expshera na początku gry. Linkstone. Rozumiem, że to jest kamień do ewolucji Pokemonów, które potrzebują do ewolucji y, trade'u. Najsik. No to dobra, widzowie. Chodźmy się podleczyć. Dzisiaj taki krótszy będziecie mieli materiał. Mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pokonaliśmy lidera. W następnym idziemy dalej. Niestety nie mam więcej czasu na nagrywanie, musicie mi wybaczyć. Cześć, czołem, na razie i siema.